Hej, nazywam się Agnieszka Choczyńska i pracuję na Wydziale Zarządzania Akademii Górniczo-Hutniczej w Samodzielnej Pracowni Zastosowań Matematyki w Ekonomii. Być może zdarzyło Wam się siedzieć na lekcji matematyki przed tablicą powoli zapełniającą się wzorami i zastanawiać się, do czego mi to właściwie potrzebne. Jeśli tak, to trafiliście we właściwe miejsce. Niezależnie od tego, w jaką poszliście dziedzinę i z jaką wiedzą się stykacie, możecie zawsze zadać pytanie. Skąd wiemy to, co wiemy? Z jaką pewnością to wiemy? Jak to zostało zmierzone i dlaczego akurat tak? Jeśli pójdziemy tym tropem wystarczająco daleko, odkryjemy pod spodem statystykę, która próbuje zbadać połączenie między informacją a rzeczywistym światem. O jej mechanizmach będę opowiadać w krótkich filmach na kanale Data Driven oraz w mediach społecznościowych Wydziału Zarządzania A G H. Zapraszam do oglądania.